Cześć, tu Julka. Słuchajcie, dzisiaj zaczynamy nowy rozdział i będziemy sobie mówić o instrumentach dętych drewnianych. I muszę Wam powiedzieć, że już się nie mogłam doczekać dzisiejszego odcinka, ale bez spoilerów. Może się domyślacie, dlaczego instrumenty dęte drewniane właśnie się tak nazywają. Gdyż się w nie dmucha, czyli dęte, i drewniane, bo są zbudowane z drewna. Ale od tej zasady są pewne wyjątki. Są takie instrumenty, które wcale z drewna nie są zbudowane, a jednak się do tej grupy zaliczają. I takim instrumentem jest na przykład flet, o którym dzisiaj sobie poopowiadamy. We wszystkich instrumentach dętych, czyli także we flecie, źródłem dźwięku jest drgający słup powietrza, który wdmuchujemy w instrument za pomocą ustnika przyłożonego do ust albo stroika. I właśnie ze stroikiem mamy do czynienia najczęściej przy instrumentach dętych drewnianych. Flet należy do tej grupy, chociaż tak jak mówiłam i zresztą zaraz sami zobaczycie, z drewna zbudowany nie jest, tylko z metalu. No to dlaczego nam się tutaj napatoczył? Dlatego, że y, flety od dawien dawna były zbudowane z drewna i w zasadzie dopiero niedawno, od jakichś tam powiedzmy dwustu lat, e, zaczęto robić flety e, z innego materiału, właśnie z metalu. Flet jest instrumentem bardzo wszechstronnym i takim wirtuozowskim, czyli może grać bardzo szybko, tylko trzeba szybko przebierać palcami. No i jest najmniejszym instrumentem w grupie instrumentów dętych drewnianych, a jak najmniejszy, to oznacza, że może zagrać najwyżej i ma taki najjaśniejszy dźwięk. I dzięki temu wybija się ponad całą orkiestrę i kompozytorzy bardzo chętnie korzystają z tego instrumentu, dając mu do zagrania solówki, czyli takie główne melodie.
Dzisiaj o flecie opowie nam Dominika. I tutaj moje pierwsze tradycyjne pytanie. Jak flet jest zbudowany?
Flet jest instrumentem dętym drewnianym, ale jak widzicie, jest zrobiony z metalu. Może to być srebro, a nawet złoto. Składa się z trzech części. To jest stopka, środkowa część to korpus i główka.
Mhm. Czyli zupełnie jak u człowieka.
Dokładnie. Na główce można wydobyć dźwięk. Posłuchajcie.
Czyli w zasadzie prawie jak ciuchcia.
Tak.
A powiedz mi, e, Dominiko, jak z fletu możemy wydobyć dźwięk? W jaki sposób? Co trzeba zrobić?
Flet musimy przyłożyć pod dolną wargę,
Mhm.
jakby troszeczkę się uśmiechnąć i powiedzieć takie pół. Dużo tego powietrza nam wychodzi na zewnątrz, yy, ale musimy ten strumień z powietrza tak skierować, żeby nam się jakby odbił tutaj o tą ściankę, no i żeby to źródło dźwięku nam się pokazało.
Mhm. Mhm. A mogę spróbować?
Oczywiście.
Nic nie trzymam, żadnej klapki, bo nie wiem jaką, ale
Może pomożemy trochę koleżance. No, prawie, prawie.
słuchajcie, nie jest to takie proste, jak się wydaje. A Dominiko, powiedz mi jeszcze, na jakie sposoby można y, wydobyć dźwięk z fletu? Czy da się zagrać na nim pizzicato na przykład, albo coś takiego?
Pizzicato może nie, ale flet jest instrumentem bardzo wszechstronnym i można na nim zagrać bardzo wiele. Na przykład staccato, legato.
Mhm, czyli tak podobnie trochę jak na innych instrumentach. A czy jest y, jakiś taki szczególny sposób dla fletu?
Tak, posłuchajcie. Jest to tak zwane frulato.
To co trzeba zrobić, żeby ten dźwięk był taki frulato?
Trzeba po prostu powiedzieć sobie frrrr. Mam dla Was jeszcze ciekawostkę. Posłuchajcie.
Czyli słuchajcie, na flecie można śpiewać i grać jednocześnie.
Tak.
Niesamowite.
I właśnie dlatego nie mogłam się doczekać już dzisiejszego odcinka, bo chciałam zaprezentować Wam instrument, na którym ja gram, czyli fagot. Fagot jest, jak możemy się domyślić, największym instrumentem z grupy instrumentów dętych drewnianych. Jest też dość ciężki, dlatego żeby na nim zagrać, musimy mieć szelki, żeby nie trzymać całego tego ciężaru w naszych rękach. Fagot jest zbudowany z drewna, czyli to się zgadza, a oprócz tego, żeby na nim zagrać, potrzebujemy stroika. W przypadku fagotu stroika podwójnego, czyli dwóch połączonych ze sobą kawałków trzcinki. Bez tego stroika fagot raczej by nie zagrał. Posłuchajcie. Bardziej przypomina jakiś helikopter, a ze stroikiem to już inna rozmowa. Fagot, podobnie jak flet, w swojej budowie również zawiera takie dobrze nam znane części, jak na przykład stopa, kolanko tutaj na dole, ale też jakieś takie bardziej zwierzęce, jak skrzydło, albo tutaj mamy koziołka. Fagocista musi wziąć bardzo duży oddech, żeby ten słup drgający powietrza przeszedł przez cały instrument. Oprócz stroika mamy jeszcze tutaj taką część, którą nazywamy S-em, bo kształtem przypomina literę S. I właśnie y, przez stroik, dalej przez S, te drgania y, z tej trzcinki przechodzą na instrument i wtedy właśnie tworzy się ten drgający słup powietrza i możemy usłyszeć dźwięk. Na fagocie, podobnie jak na innych instrumentach, możemy zagrać legato, czyli łączymy wszystkie dźwięki, tak jak jakiś budyń. A możemy zagrać staccato, czyli oddzielając poszczególne dźwięki i wtedy one tak skaczą jak piłeczka. Na fagocie możemy również zagrać bardzo nisko i brzmi to wtedy jak jakaś syrena statku, a możemy zagrać dość wysokie dźwięki.
Dzięki temu, że fagot potrafi zagrać i bardzo nisko, i dość wysoko, pełni różne role w orkiestrze, <clears throat> bo na przykład, tak jak kontrabasy i wiolonczele, wchodzi czasem w skład grupy basowej i wtedy gra takie bardziej akompaniujące y, melodie, a czasem, tak jak flet na przykład, y, gra jakieś solówki, czyli gra główną melodię. I nie wiem może czy rozpoznaliście, ale na samym początku wszystkich odcinków Kolorowej Orkiestry Zosi możecie właśnie usłyszeć fagot. Jest to taka melodia, powiedzmy, wesoła, właśnie gram tam staccato, oddzielając nutki. A za chwilę pokażę Wam, że fagot może też brzmieć tak bardziej romantycznie i spokojnie. Posłuchaliśmy dzisiaj pierwszych instrumentów dętych drewnianych, fletu i w końcu ja miałam okazję zaprezentować swój instrument, fagot. A na koniec zagramy Wam jeszcze z Dominiką w duecie. Przypominam, że w opisie pod filmikiem będą linki do kolorowanek z fletem i z fagotem. Słuchajcie, jak ktoś jeszcze tego nie zrobił, to zapraszam do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi nowymi instrumentami. No i mam nadzieję, do zobaczenia.